Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, dla tajemniczego Jokera z Messengera słowo, które będę dla was opowiadał, czyli Łota heli. Więc zapraszam was na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad osiemdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie. Łota heli to podobnie w gwarze górskiej pochodzi od słowa juchas, albo po prostu od słowa śmiejącego się, na przykład a, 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 śmiejemy się z jakiejś akcji albo z jakiejś osoby, która popełniła błąd życiowy, albo po prostu Łota heli to znaczy żartobliwie żart, taki stwierdzenie tego słowa, że synonim słowa Łota heli to znaczy śmianie się z kogoś sympatycznego, albo po prostu śmianie się z kogoś sympatycznie, w sympatyczny sposób. Można to określić gwarą krowską albo po prostu gwarą kreskową. I tak to słowo jest rozpowszechnione przez osobę normalną. Można dodać synonim słowa Łota heli, że można się albo śmiać, albo po prostu mieć z tego radochę. No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek o opowiadaniu o słowie Łota heli w żartobliwej gwarze do pośmiania się z kogoś albo z czegoś lub czegoś tam, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa, mordy. Życzę wam miłego dnia. Jaszczurowe, ogarnij się, papa.